Hej słodziaki, witam Was w ten czwartkowy, wyjątkowy dzień. Dzisiaj gramy wspólny turniej. Ja już osobiście nie mogę się doczekać. Mam nadzieję, że Wy też. Ale jeszcze zanim turniej, czas na rozgrzewkę. Muszę być przecież dobrze przygotowana do grania z Wami. Mam nadzieję, że nie jesteście źli, że zmieniłam dzień turnieju. Zawsze był to piątek. Ale z tego względu, że jutro jest mecz, nie chciałam tego kolidować. Ten piątek niech pozostanie dniem meczowym. Mam nadzieję, że wszyscy będziemy licznie kibicować Polsce. No i że ten mecz będzie dla nas wygrany, więc jak znajdziecie chwilę przed rozgrywką meczową, żeby obejrzeć transmisję z turnieju, to oczywiście zapraszam i zostawcie kciuki do góry. Ja się dzisiaj do tego turnieju chcę przygotować, tak żebyśmy mogli sobie fajnie zagrać. O tej siedemnastej trzydzieści mam nadzieję, że licznie się spotkamy. No i co mnie dzisiaj czeka w grze? Aha, no i w piątek obejrzycie transmisję. Cały piątek to będzie transmisja z turnieju, będą cztery odcinki. Tak mi się to, słuchajcie, łatwiej montuje. Nieraz chciałam to zmontować na raz. Raz czy dwa razy mi się udało nawet opublikować taką godzinną transmisję z turnieju, ale powiem Wam, że coś mi się skrzaczył program do nagrywania. Nie wiem, czy, czy gdzieś tam część z Was może ma coś do czynienia z montowaniem jakichś materiałów. Ja montuję na Vegasie. I no ni- niestety czasami jest problem z renderem danych materiałów. E, może dlatego, że było za dużo materiału, on ważył zbyt dużo i gdzieś tam, może nie, że komputer nie ogarnął, no bo jednak komputer mam dobry, przystosowany do tego typu mm, rzeczy. No ale po prostu coś się cały czas krzaczyło. Raz miałam sytuację, słuchajcie, że w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach miałam materiał zrenderowany, czyli tak jakby już zmontowany, zacięło się i postęp nie szedł dalej. Byłam po prostu załamana, bo dosłownie kilka godzin miałam wyjętych z życia na montaż, a tak naprawdę nic z tego nie było, no bo musiałam to robić od nowa, więc no nie chciałabym gdzieś tam znowu takich sytuacji mieć, dlatego też zabezpieczam się przed tym i chcę po prostu mm, ten materiał mieć podzielony. Zdecydowanie tak jest bezpieczniej. Dobra, czy ja tutaj dolecę? Nie ma szans. Gadam, gadam i gadam i niestety, ale nie doleciałam. Dobra, tutaj mnie wybije, ale ja nie chcę w sumie, żeby mnie wybiło. Ajajajajaj, dobra, wrócę sobie tu. No niedobrze, niedobrze. Strasznie trudna jest ta mapa, jak tak nas wybija tam, gdzie my nie chcemy. Dobra, może teraz, może teraz? Dobra, teraz chyba pięknie tutaj dolecę. Dopiero cztery osoby są na mecie, więc teoretycznie powinnam dać radę.
Ja już się do tej mety powoli zbliżam, ale nie, jeszcze spadłam. Siedem osób jest. Osiem. Mhm, zostawcie miejsce dla mnie. Dobra, dziewięć. Dobra, lecę, słuchajcie, bo chcę. Woo! Co prawda na limicie ryzyka, bo czternasta byłam na mecie, ale na szczęście się udało. Na czas nie patrzcie, bo jest tragiczny, <laughs> ale mieli gorszy, więc udało mi się przejść. Także tak, mam nadzieję, że spotkamy się licznie na turnieju, że będziemy się jak zawsze świetnie bawić, że nikt nie będzie nikomu gry utrudniał, bo takich sytuacji nie, nie lubimy. Mam, słuchajcie, spisaną, nie będę się na razie z Wami dzielić jakby konkretnymi loginami osób, e, czarną listę, mm, którą stworzyłam po ostatnich dwóch turniejach, ze względu na to, że zgłaszaliście mi kilka no, takich nie do końca przyjemnych sytuacji, no, że ktoś tam utrudniał grę naszym, że było jakieś tam emotkowanie i tak dalej. Ja chcę uniknąć sytuacji, w których będziecie się źle czuli u mnie na kanale, ehm, więc po prostu jeśli te osoby, które już coś tam nabroiły w poprzednich turniejach, będą broić dalej i ja to zauważę, nie, nie odpadłam, to po prostu będę ich blokować. No, mówię, wolałabym tego uniknąć, wolałabym nie wyrzucać nikogo z turnieju, ale też nie chcę, żeby inni gracze czuli się źle podczas grania u mnie. Chcę, żeby nasze turnieje były y, czymś pozytywnym dla wszystkich odbiorców, dla wszystkich graczy. E, Nie chcę, żebyśmy potem na mojej społeczności na tablicy pisali, że ten zrobił to, ten zrobił tamto, ten mi utrudniał, ten mnie ciągle kosił i tak dalej, i tak dalej. Strasznie źle mi się to czyta w momencie, kiedy, e, kiedy czekam na ten koniec turnieju z nadzieją, że świetnie się bawiliście. Więc po prostu musiałam wprowadzić czarną listę, która na razie pozostaje tylko dla mnie, ale no jak już się te osoby nie ogarną, no to będę musiała ją ujawnić. No i tak gadam, gadam i gadam i robię jeszcze jedno podejście rozgrzewkowe. Coś, słuchajcie, moja forma znowu siadła, ale tak czasami bywa. O, widzicie, nie idzie mi kompletnie, ciągle mnie coś wyrzuca. Um, ale mam nadzieję, że na turnieju będzie lepiej. Pocieszające jest to, że to jest dopiero pierwsza runda, więc może w tej szesnastce dojść mi się uda. No, nie wierzę po prostu. Nawet wałki ze mną dzisiaj nie współpracują. Już cztery osoby są na mecie. Pięć? Niedobrze.
Lipa, muszę losować raz jeszcze. No, także wcale nie jest pocieszający fakt, że to była pierwsza runda, bo mimo wszystko nie zdążyłam. Jestem ciekawa, czy spodoba Wam się mój pomysł na odcinki na przyszły tydzień. Gdzieś tam <laughs> trochę tak spontanicznie mnie olśniło. Um, może dziwnie to zabrzmi, ale ja tak naprawdę teraz nie mam czasu za bardzo na odpoczynek, no bo jak pewnie większość z Was wie, mam roczne dziecko, trochę ponadroczne, mm, więc w ciągu dnia, jak przeplata się praca i opieka nad dzieckiem, no jest bardzo ciężko, to montowanie tych filmów, to wszystko jest mega czasochłonne, więc, yy, więc tego czasu na odpoczynek jest mało, więc zazwyczaj jak odpoczywam, to odpoczywam w nocy. Zamiast iść spać, słuchajcie, się położyć wcześniej i odpocząć, to ja po prostu siedzę, nie wiem, gram sobie, coś tam przeglądam, odpisuję Wam na komentarze i tak dalej, i tak dalej. No i tak właśnie w nocy mnie naszło. Jak mi się wyświetliła reklama w jakiejś tam grze. No i tak mówię, kurczę, to będzie dobry pomysł chyba. No jestem ciekawa, czy będziecie podzielali moje zdanie, bo no ja mówię, ja osobiście szczerze też bym to obejrzała, więc no, będę czekała na wasz research. Jak już zobaczycie tytuły, to z pewnością będziecie wiedzieli, o co chodzi. No ale na to musicie jeszcze trochę poczekać. Ulala! Trochę tych laserów tutaj jest. Tak gadam i gadam, a ja pierwszy raz gram w tą mapę generalnie. O, ale... Ale chyba najgorsze jest już za mną, chociaż nie powiedziane, bo tutaj tych laserów też jest mnóstwo. Dobra, tu jest ten boczny, tu jest jeszcze taki ukośny. Aj, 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 już prawie byłam na końcu, no. Aj, znowu byłam prawie na końcu, widzieliście? Ale ciężka mapa. Cholera. Zdecydowanie chyba lepiej iść tam górą, ale no nie udało mi się górą. Kosmos, kosmos jakiś. Dobra, udało się. Tu jeszcze lasery. No świetnie, a tam już jest meta.
Ej, no ale dlaczego przyszło tylko trzynaście osób? Czas się chyba skończył, ale lipa, no kurczę. No przecież byłam przy samej mecie już. No teraz się wkurzyłam, słuchajcie, no już mam zły humor na turniej. Dobra, rozegram sobie jeszcze jedną rundę. No lipa. Fajna mapa ogólnie. Pierwszy raz miałam okazję na niej grać, ale no zawiodłam się, bo nie widziałam żadnego odliczania. I szczerze powiedziawszy myślałam, że dolecę, bo widziałam, że jeszcze są trzy miejsca. Tam osób przede mną nie było, więc szkoda. Dobra, mam ostatnią szansę, żeby się zrehabilitować przed turniejem z wami. Jeszcze chwilę sobie odsapnąć. Hmm. No dramat z tym początkiem tutaj w super slajdzie. Coś ostatnio nie mogę tam przeskoczyć tej belki. Ale na szczęście nie męczyłam się jakoś bardzo długo. Więc lecimy. Tempo jest dosyć dobre. Na mecie jeszcze nikogo nie ma, więc myślę, że będzie git. Tu jest, słuchajcie, fajnie, jak się uda tak wstrzelić, ale no właśnie, jak już jedna rzecz nas powstrzyma, to zazwyczaj każda następna też, ale słuchajcie, jest nawet dobrze. Jako czwarta dobiegłam, mam nowy rekord nawet. czterdzieści cztery sekundy. Dobiegłam, w sumie to dopłynęłam. No i ostatnia osoba wbiega dosłownie w to kółko. No i mamy koniec rundy. I przechodzimy zaraz do rundy drugiej. No dalej, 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 dajcie mi tu losowanie, bez zwlekania. Dobra, Icy Heights. Dobrze, niedobrze. Jak się tutaj gdzieś zatnę, to też może być lipa. Zazwyczaj wszyscy tutaj jadą ślizgiem, a ja z tego ślizgu zawsze lądowałam w, w otchłani tam, więc stwierdziłam, że troszkę wolniej, ale chyba jednak bezpieczniej, jak będę po prostu szła sobie, czy tam biegła tędy. Dobra, jedna śnieżka mnie tutaj zgarnęła, ale chyba nie na tyle, żebym nie dobiegła. Dobra, tutaj jest wyścig z czasem, naprawdę mega wyścig z czasem. Dobra, udało się. Jestem w finale! Uch! Można powiedzieć, że to takie wynagrodzenie za te wcześniejsze starania i próby.
Dobra, dawać mi tutaj ten finał, niech będzie jakaś fajna mapa, wygrywamy, a zaraz gramy z widzami w lepszym nastroju. <laughs> O nie, o nie, block dash na finał. O. Dobra, z dwojga złego lepszy block dash niż laser dash. Tutaj tylko uważać, żeby nikt mnie nie zepchnął na ten boczny laser, bo dla mnie osobiście to jest najgorsza forma przegranej. Jak przegram nie przez swoją nieuwagę, czy tam, nie wiem, swoje tempo, tylko przez kogoś. Jak ktoś używa na mnie jakiś tam, wiecie, o! No, swoich tam y, mocy i tak dalej i albo mnie spycha, albo coś tam. O właśnie, teraz mnie ktoś tutaj trzepnął i, i, i słuchajcie, jest lipa. Lecę. Je to jako pierwsza odpadłam. No i to jest właśnie najgorszy moment dla mnie, bo ja wiem, że mogłabym jeszcze na spokojnie z tą mapą powalczyć, ale ja aż takiej podzielności uwagi nie mam, żeby uważać i na mapę, i na kogoś, kto się tam sadzi. No cóż, tak bywa, ale trzeba zawsze mieć dużo pokory i przegrywać, słuchajcie, z uśmiechem na twarzy. Ja się z Wami tak naprawdę nie żegnam, bo widzimy się w grze o siedemnastej trzydzieści. No a wizualnie jakby w transmisji zobaczymy się jutro. Będziecie mieli okazję obejrzeć aż cztery odcinki z dzisiejszego turnieju. Pamiętajcie, żeby przeczytać krótki regulamin. Gramy jak zawsze godzinę, obserwujcie społeczność, bo będą tam kody pokoju dla osób, które nie są w gronie moich znajomych. Dziękuję Wam, kochani, za dzisiaj. Widzimy się niebawem w grze, a transmisję zobaczycie już jutro. Dzięki, pa pa!